Kurwa mać. Witam serdecznie na meczu Australia-Meksyk. Jesteśmy na hali w Dubaju po raz pierwszy na tych mistrzostwach, a przed nami mecz Australii z Meksykiem, grupa oczywiście A. trzydzieści stopni będzie się działo, Volta Hall Arena, trzydzieści stopni, piętnasty dzień kwietnia. Możemy ten mecz zaraz zacząć. Jakie są, proszę Państwa, tutaj reguły, bo każdy wie, że Meksyk jest bardzo dzikim krajem, a Meksyk też potrafi grać dobrą piłkę. Nie zawsze byli dobrzy, ale zawsze mieli tą klątwę. Czy to z Chili mieli klątwę, czy to też mieli klątwę z właśnie z właśnie z tym, że odpadali zawsze w jednej ósmej finału. Teraz zobaczymy, jak zajdą Meksykanie, bo na ostatnim mundialu Katara z tej grupy nie wyszli. Ta klątwa, ta klątwa została przerwana. No i możemy, proszę Państwa, za chwilkę ten mecz rozpocząć. A przed nami, proszę Państwa, zaraz hymny obu państw. Już tutaj w Meksyku. Wszyscy zostali, śpiewali świetnie ten hymn Meksykanie. No i moi mili, ten mecz się za chwilkę rozpocznie.
Sportowe emocje bez końca.
A ty zjebie pierdolone, to takie gówno włączyć.
Piłka nożna, tenis, koszykówka na wyciągnięcie ręki. Dowiedz się więcej, wpisując.
I przed nami składy obu państw. Skład Australii na bramce Vukovic, w obronie Degenek, obok niego Behic, no i w ataku Mabil i Komandis, to jest zespół trenera Toma Picza, trzydziestosiedmiolatka. No zobaczymy, raz jak zagrają Australijczycy. Skład Meksyku. Na bramce Talavera, w obronie Gallardo, po prawej stronie Corona, po lewej Herrera i w ataku na samej szpicy Hirving Lozano. Grałem y, diamentem Meksykanie, no takim dość mocnym, szerokim diamentem, który będzie dzisiaj starał się grać bardzo ofensywnie. No zobaczymy, jak zagramy Meksykanie. To jest zespół, który jest około dziesięć tysięcy kibiców, nie ma pełnych trybun, ale bardzo dużo kibiców z Meksyku, około czterech tysięcy kibiców meksykańskich. No zobaczymy, jak w tym meczu zagramy ich, ich właśnie ulubieńcy, ich właśnie drużyny. Zobaczymy. Meksyk, Australia.
Najważniejsze transmisje sportowe masz teraz na wyciągnięcie ręki.
My jesteśmy, proszę Państwa, na hali w Dubaju. Na tej bardzo dużej hali.
Około dziesięć tysięcy kibiców, bo miało to się zmieścić piętnaście tysięcy, ale mamy dziesięć tysięcy tutaj na tej hali w Dubaju, kibice Meksykanów jest aż cztery tysiące. No zobaczymy, jak zagra Meksyk, bo to jest bardzo ciekawa reprezentacja z ma dobrych młodych piłkarzy. Hirving Lozano oczywiście najlepszym zawodnikiem tej drużyny. Zaczynamy. Zaczął Meksyk. Oczywiście Meksyk grał swoje sparingi też. Wygrał z Panamą w sparingu trzy do zera, ale wiadomo, że to ten zespół mógłby ale ten mundial nie awansować, bo no miał zaledwie. I teraz Australijczycy przed szansą, bardzo klawa sytuacja. Teraz mecz tutaj toczy, no zobaczymy. Bo Australia oczywiście nie musiała grać eliminacji, grała tylko mecz z Nową Zelandią o awans na mundial. Natomiast Meksyk miał długą drogę, bo przez większą część no, był no po prostu poza, poza tym pozycją, która daje szansę na mundial. Był na szóstym czy piątym miejscu Meksyk. No i w końcu, w końcowej fazie zajęli miejsce trzecie i awansowali na mundial. No, szacun dla zespołu meksykańskiego, bo w końcu mają sobie tą w ostatnich pięciu kolejkach sobie tą reprezentację odbudowali i trener Rodriguez, który oczywiście zmienił, został oczywiście wzięty na, na trenera, zmienił kompletnie reprezentację i no Meksyk awansował na ten mundial i to, to zawdzięczają właśnie temu właśnie trenerowi. Długa droga mieli też Meksyk do Dubaju, do daleko bardzo, ale zobaczymy, bo teraz szansa była dla drużyny australijskiej. Tak powszechnie, jak powszechnie wiadomo, to Meksyk, no to dziki kraj. Tam oczywiście, oczywiście porządek panuje od paru lat, ale przez większość czasu no to był bardzo dziki kraj. I nie ma bramki dla Australii. Szkoda. No, a raz Australijczycy. Szansa, szansa, Behich, Behich. Tutaj oczywiście dwudziestodwulatek pochodzi z biednej rodziny, ale jednak piłka go postawiła na nogi tego piłkarza. Zmądrzał przez piłkę nożną, bo ogólnie no jakby na dobrą drogę trafił przez właśnie futbol. Gdyby nie futbol, to by tak naprawdę skończył Bardzo źle by mógł nawet trafić do więzienia wejść, ale to go uratowało. Jest także taki jeden meksykański piłkarz, mówię tutaj o Herrerze, który nie miał też łatwego dzieciństwa, a ostatecznie wyszedł na, na dobrze, ale ta połowa się już kończy. zero do zera, bezbramkowy remis w Dubaju. Ciekawa była ta pierwsza połowa, ale jednak no mało się działo w tej pierwszej połowie, nie? So, nie powiem, że się nic nie działo, bo to zero do zera to jest bardzo moim zdaniem dość taka słaba gra obu zespołów w meczu grupy A. Zapraszam za trzy minuty na drugą połowę.
Jesteśmy już po krótkiej przerwie meczu Australia-Meksyk. Na razie zero do zera w tym meczu jest. Był to dość nudny, nudny pierwszy fragment tego, tego spotkania. Było dużo też takich, jakby była jedna akcja Australii, ale bardzo taka, no, nie była to jakaś stuprocentowa szansa. Powiedziałbym, że zero akcji stuprocentowych, no a my możemy no wracać do Dubaju na drugą część tego meczu. Meksykanie no tutaj porozmawiali oczywiście z trenerem Rodriguezem, strzały e, Gallardo. Ale no to, to strzał, który pewnie wyłapał Ryan. Ryan, no wiemy, no to już jego jest trzeci turniej mistrzostw świata. Grał także na mundialu, no grał przeciwko Holendrom między innymi na mundialu Brazylii. Ryan to już jest trzydziesto ponadlatek, ponadlatek. Natomiast Talavera, który jest, gra w tym meczu, to jednak jest zespół, nie gra Ochoa, zrezygnował z gry na mundialu w Volta, ale teraz szansa dla Australijczyków. Nie udało się. Szansa i nie ma bramki, a broni to Talavera, ale to była stuprocentowa szansa. No szkoda, szkoda, szkoda.
Ua, zamarli kibice, no, meksykańscy. I tych kibiców Australii jest około tysiąca, oczywiście w hotelu, pełne hotele kibiców meksykańskich, aż cztery tysiące to jest bardzo, bardzo dużo, jeśli chodzi o Mundial Volta. To jest top trzy, jeśli chodzi naprawdę o grupy kibiców na tych mistrzostwach, a tych kibiców w Meksyku jest no przeogrom, uwaga. I teraz mogli no się rozczarować, gdyby ta bramka dla Australii wpadła, by uratował Talavera przed tą bramką, ale teraz yy, Meksykanie, Gallardo, Gallardo, Gallardo i Dominika gol! jeden do zera Meksykanie, a w czym niczym właśnie te lwy takie meksykańskie. Teraz oni, te tygrysy, ci te tygrysy teraz tą bramkę strzelają. Hector Herrera strzelcem bramki dla Meksyku. Po dobitce strzału Herrery, ale jeden do zera Meksyk prowadzi od piątej minuty, dopiero jeszcze minuta tego meczu została. Zobaczymy, czy Australia jakoś odpowie. Ale widać, że nie odpowiedziała Australia, no. Herrera. Lozano, nie ma bramki. Ale jeszcze jest Lozano, Lozano i jeszcze Ryan. Ryan tego nie bronimy. Australia ma jeszcze szansę na wyrównanie i gol! jeden do jednego, Degenek! Degenek! Moi drodzy, zobaczcie sami, jak on to pięknie uderzył z woleja. I a bramka mogła być nawet nieuznana, bo ta bramka padła, ale jednak za linią ta piłka pokazał arbiter jeden do jednego. Meksyk, Australia wyrównuje w tym mecz. Ależ naprawdę piękny strzał Degenka, no właśnie. Gallardo, Meksyk! Ajajaj, nie ma tej bramki. Kibice Australii się cieszą, ci nieliczni kibice. Uwaga, szansa dla zespołu australijskiego. No szkoda, szkoda mi z Meksyku, który no strzelił tą bramkę, ale Australia może teraz y, się cieszyć. A ja nie wiem, czy Meksyk to jakoś zrobi, bo ma bardzo mało czasu. Muszą ten wynik, y, tą bramkę zdobyć i mają ostatnie dosłownie szanse. No zróbcie teraz to w końcówce. Czemu tego nie strzeliliście? Koniec meczu. jeden do jednego. Meksyk, Australia. No to się nie skończyło dobrze dla Meksyku ostatecznie po bramce Legenka wyrównała Australia i to się skończyło no, dramatem zespołu meksykańskiego. Hmm, jakby tutaj nie mówić, tak to się właśnie skończyło. Mecz oczywiście się kończy remisem, a więc no, po pierwszym miejscu, po pierwszej kolejce w grupie A jest reprezentacja Emiratów Arabskich. Nikt się nie spodziewał tego, a jednak Emiraty Arabskie na pierwszym miejscu po pierwszym meczu.
Meksyk z Australią remis. No nikt tutaj, większość obstawiała się na Meksyk, że wygra ten mecz, nasi widzowie, ale Meksyk ostatecznie ten mecz wygrał. Cieszą się teraz e, z kibicami z drużyny Meksyku. Tutaj Australijczycy wyszli z band, e, Meksykanie wyszli z band, podzielili się punktami, ale każdy tutaj ten punkt jakby świętuje. Ja, ja, nikt nie schodzi z parkietu, które teraz schodzą z parkietu. I tam czekają na nich kibice, którzy są, którzy zadowoleni, szczególnie kibice Australii, kibice Meksyku chcieli tutaj zwycięstwo, ale i tak wiadomo, prawdziwy kibic nawet po remisie będzie tutaj się cieszył, bo to nie był jakiś łatwy mecz dla Meksyku. Mogą mieć też sporo szczęścia tutaj kibice, zawodnicy Meksyku, bo mogli ten mecz nawet przegrać, gdyby nie obrona Talavery. Jak dobrze wiemy. No i teraz co wy na to, abym ten mecz teraz zakończył, bo jest jeden do jednego. I cóż, po pierwszej kolejce w grupie A mamy taką sytuację, że Emiraty Arabskie są na miejscu pierwszym, na drugim miejscu jest Meksyk, na trzecim Australia i na czwartym miejscu jest zespół zespół yy, Norwegii. No cóż, ja się żegnam, do usłyszenia. Cześć!